My dreams like trees. I hope one day they'll grow, and I won't want to hold your hands when it is cold.
Hej, z tej strony Honorata. Zapraszam na łagodny stretching z elementami jogi. Będzie to trening, który pozwoli Ci rozluźnić spięte mięśnie i obniży poziom stresu. Skupimy się również na ćwiczeniach, które pomogą odciążyć i uelastycznić Twój kręgosłup. Podczas całej naszej dzisiejszej praktyki postaraj się pamiętać o głębokim, spokojnym oddechu.
Turn me on like a faucet, and you left me running
Zaczniemy sobie delikatnie od kółek ramionami do tyłu, na spokojnie.
till my fossil fuels were exhausted. You filled your cup.
Następnie zginamy ręce. Staramy się, aby ten ruch był nieco bardziej obszerny.
Flowers cannot bloom without precipitation, and lovers will not last without reciprocation.
Spokojny wdech, spokojny wydech. Prostujemy ręce w łokciach.
You took your
Staramy się jednocześnie delikatnie otwierać i zamykać klatkę.
and you chopped down every
Otwieramy nogi i w ramach naszej rozgrzewki kręcimy rękami jak najszybciej.
warm till I was ashes.
Ok. I teraz w drugą stronę,
Taught you how to love.
żeby troszeczkę się rozgrzać.
Rivers cannot move without precipitation,
Jak najszybciej przyspieszamy tempo. Ok, zostawiamy ręce z boku na fleksie
and love is bound to fail without reciprocation.
i staramy się jednocześnie dotknąć jednej ściany i drugiej, a nogami staramy się rozedrzeć matę na boki.
But you turned me on like a faucet, and you left me running drip.
Jedna strona naszego ciała chce iść w jedną stronę, druga w drugą.
My fossil fuels were exhausted.
O tak. I strzepujemy mocno.
You filled your cup to
Ok. Schodzimy sobie na dół. Nóżki troszeczkę szerzej niż na szerokość bioder. I idziemy do przodu. Jest to pozycja dziecka, która wspaniale wpływa na nasz układ nerwowy. Bardzo uspokaja, działa kojąco.
Zostaniemy sobie na dłuższą chwilę w tej pozycji.
Have you seen the girl with the mind on fire? She set out to tell the world how they suppress our desire.
Przekładamy naszą prawą rękę pod lewą, zostajemy na naszym prawym policzku i staramy się jak najbardziej skręcić. Lewa ręka nadal ciągnie do przodu, kość ogonowa do naszych stóp i zostajemy w sobie w tej pozycji na moment.
Have you seen her now? Have you seen her now?
Podnosimy naszą lewą rękę do góry, staramy się jeszcze bardziej skręcić. Możemy sobie pomóc, kładąc rękę na plecach. Wracamy do centrum, do pozycji dziecka. I za chwilkę powtórzymy to sobie na drugą stronę.
I wonder if she ever made it past
Czyli znowu skręcamy się. Zostajemy tym razem na naszym lewym policzku.
Have you seen the girl
Prawą ręką ciągnę do przodu.
as the sea?
Podnoszę rękę do góry.
Like you and just like me. She set out to find
Wracam do centrum.
and the keys to set our love.
I rozciągniemy sobie naszą klatkę. Czyli zostajemy praktycznie w tej samej pozycji, poza tą różnicą, że podnosimy nasze biodra. Duże palce stóp są razem, a biodra nad naszymi kolanami.
Nine to five is weighing her down. Have you seen her now? Have you seen her now? I wonder if she ever made it out this town. Have you seen the girl with the mind on fire? She set out to tell the world how they suppress our desire.
Ok, siadamy sobie teraz na grzbietach naszych stóp, podnosimy ręce do góry i otwieramy klatkę. Otwieramy i zamykamy. Otwieramy i zamykamy. Idziemy do klęku podpartego i rozgrzejemy sobie jeszcze nasze plecki właśnie takimi kółkami. Uelastyczniamy kręgosłup. Przestawiamy naszą prawą rękę nieco bardziej na środek, a lewą podnosimy do góry. Staram się otworzyć naszą klatkę. Zginamy naszą prawą rękę w łokciu i lewą kładziemy pomiędzy naszymi nogami a prawą ręką i skręcamy się do sufitu. Prawą rękę podnosimy do góry. Dzisiaj dużo skrętów. Nasz kręgosłup lubi skręty. I to samo na drugą stronę. Uwaga na przeprosty w łokciach, tak jak ja to właśnie zrobiłam. <laughs>
I never listen to your tears and praise. Oh no, I never stop to see you try. I never listen to the words you say. Oh no, I never look your eyes of sorrow. I never listen to your cries of pain. You get your love and I don't care. I'm sometimes foolish and so vain. Oh no, I never told you that I love you. When all you did, you did for me.
Okej, znowu przechodzimy do pozycji dziecka, ręce jak najdalej. Zostajemy sobie tu na chwilkę, robimy głębokie wdechy i wydechy. Następnie przechodzimy do pozycji deski, która wspaniale wzmocni Twoje ciało i wysmukli sylwetkę. Dłonie ustawiamy na szerokość ramion, stopy na szerokość bioder. Brzuch i pośladki są spięte, głowę trzymamy prosto.
So forgive me if I can say I never ever let you cry. I never
Zginamy łokcie, zostawiamy bioderka na ziemi i odpychamy się mocno z łokci. I prostujemy ręce. Ok. Kilka powtórzeń z naszymi rękami. Raz jedna ręka, raz druga. Góra.
Oh, I know that you'll go, my love, I think I'm yours. My dreams, like trees, I hope one day they'll grow, and I won't.
Przechodzimy do pozycji dziecka, ale troszeczkę w innym wydaniu. Staramy się uspokoić nasze myśli, zrelaksować, przestać się na chwilkę denerwować
So I wait,
i skupić się tylko i wyłącznie na sobie.
you have so much to say. For you, I'm true. I have so much to
Ok.
you know that I'm yours.
Przechodzimy dalej, podnosimy się, prostujemy nasze nogi. Staramy się, aby nasze stópki były aktywne. Robimy flex, czyli zadzieramy stopy do siebie oraz point. Staramy się dotknąć palcami do samej podłogi na przemian. Flex i point.
I'll kiss you
Wykonamy kilka krążeń w stawie skokowym również.
Oh, I know that you go.
Siedzimy sobie na kościach pośladkowych, podwijamy mięśnie. Wyciągamy ręce do góry i skręcamy się na jedną stronę i na drugą.
Skręty tułowia dobroczynnie wpływają na plecy, zwłaszcza kiedy odczuwamy ból w tym rejonie ciała.
About the love I wanna hold. It's all about my heart I lost.
Tak samo troszeczkę z innym ustawieniem rąk. O właśnie tak.
It's all about the dreams I've had. It's all about the life and death.
Wyciągamy ręce mocno do góry i robimy skłon do przodu.
Where am I going? I almost lost my mind in this circle spinning round.
Robimy roll do góry. Chwytamy za nasz duży palec u stopy i znowu robimy skręt. Kto może, bierze do góry swoją lewą rękę. O tak. A jeżeli nie, to możemy ją sobie spokojnie zostawić na podłodze. Druga stopa aktywna. I przechodzimy na drugą stronę.
It's all about the lies I've told. It's all about love I wanna hold. It's all about my heart I lost.
Koncentracja na spokojnym oddechu pomaga zachować stały rytm serca, co stabilizuje ciśnienie.
About the dreams I've had. It's all about life.
Ok, kładziemy się na ziemi i przyciągamy nogi do klatki. Tak. Robimy sobie delikatny masaż, czyli kołyszemy się na boki. Możemy postarać się pokos- pokołysać jeszcze mocniej, jak taka dzidzia. <laughs> I teraz kładziemy swoje kolana na naszym czole. Trudniejsza wersja dla bardziej zaawansowanych. Staramy się zatkać uszy naszymi kolanami.
Sitting in the bar, listening
I zostajemy sobie w tej pozycji.
I remember times when you were so beautiful. This is my first
Odciążamy kręgosłup.
I was so cruel, sitting in the
Pięknie.
feeling like a fool. I can live my life for you, but you said you don't want me to, and I
Ostatnim elementem naszego treningu będzie relaksacja. Połóż się proszę na macie. Dłonie odłóż wnętrzem do sufitu. Jeśli czujesz taką potrzebę, przykryj się kocem.
Your fear, and I think I'm right, and you stay, but I have to run away.
Oddaj cały swój ciężar do podłogi i poczuj, jak twoje całe ciało staje się przyjemnie rozluźnione. Skieruj całą swoją uwagę do dłoni. Zacznij je stopniowo rozluźniać.
So happy to pass our lonely miles. Then you said I don't need you, now you're in the past. I don't love you.
Poczuj, jak znikają wszystkie napięcia, a każdy twój wdech i wydech pogłębia twój relaks.
This is not my crime. Now I see you were so cruel, sitting in the bar, feeling like a fool.
Zobacz, czy możesz się jeszcze bardziej odprężyć.
I can live my life for you, but you said you don't want me to, and I have just to run away from you. I see that it's not your heart, it's your fear, and I think I'm right, and you stay.
Przejdź na swój bok i zostań przez chwilę w pozycji embrionalnej.
I to już koniec naszej relaksacji, naszej praktyki. No cóż, dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że podobnie jak ja <laughs> mieliście śpiący dzień i potrzebowaliście po prostu delikatnego stretchingu. Mam nadzieję, że czujesz się teraz rozluźniony i odprężony, tak jak ja, i że będziesz wracał do tych ćwiczeń. Oczywiście pamiętaj, że aby ćwiczenia przynosiły rezultaty, trzeba je wykonywać systematycznie dwa, trzy razy w tygodniu. No i cóż, życzę wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pa pa.